Moi drodzy, dawno, dawno temu właściciele zamku, kamieniec, na którym byliśmy, Mieli trzy córki. Kasztelanowa tego zamku urodziła trojaczki, trzy dziewczynki. Były piękne jak gwiazdki na niebie. I dała im takie imiona: Bogna, Sława i Miła. Dziewczyny bardzo lubiły jeździć konno i wcale nie gorzej od rycerzy królewskich. Uwielbiały polowania. Zawsze kiedy wyjeżdżały na polowania, to nigdy z pustymi rękami nie wracały, tylko zawsze jakieś zwierzę było upolowane. Potrafiły nawet strzelać z łuku tak celnie, że w locie trafiały jastrzębia. I tak spędzały czas dzień za dniem na polowaniach, na jeździe konnej, a wieczorami w zamku były bale, organizowane wielkie uczty, przebierały się w piękne suknie i tańczyły do rana w takt muzyki. I jeszcze były piękniejsze, kiedy były ubrane w piękne stroje z tamtych czasów. Matka bardzo się cieszyła, że dziewczynki są takie piękne, ale mimo wszystko chciała, żeby nauczyły się pracować, poznały trud pracy, a także owoce, jakie daje praca. I powiedziała, żeby się nauczyły tkać nić, tkać len na materiał, na ręczniki, na suknie, to wszystko, co były potrzebne, na krosna. Dziewczynki nie bardzo się do tego garnęły, miały swoją na zamku pracownię, ale przychodziły tam bardzo rzadko. Bardziej pracowite były pająki niż dziewczyny, ponieważ pająki zrobiły tak wielką pajęczynę, że zasnuły wejście do pracowni. I matka prosiła dziewczynki, idźcie popracować troszkę. Dziewczynki mówiły, mamo, ale tam jest dużo kurzu, są pajęczyny, my nie chcemy. Zresztą nie musimy teraz pracować, bo jeszcze nie wychodzimy za mąż, nie mamy takich planów, nie chcemy być żonami, matkami, chcemy się bawić. Nie są nam potrzebne ani ręczniki, ani prześcieradła, ani stroje, które byśmy sobie utkały. I tak dziewczynki spędzały każdy dzień. Na zamek przyjeżdżali rycerze i starali się o rękę którejś z dziewczyn, albo każdy, prawda, miał jakąś wybrankę, ponieważ dziewczyny były piękne i wiedziano w kraju, że są tak piękne dziewczyny i rycerze stawali w konkury. Dziewczynki się z nimi bawiły, miło spędzali czas na tańcach, ale nie chciały wychodzić za mąż. Aż pewnego razu przyjechało na zamek do Kamieńca trzech rycerzy, trzech braci, zrodzonych z jednej matki. I ci bracia, Kalik! I ci bracia zakochali się w dziewczynach, każdy wybrał sobie tą, która mu się najbardziej podobała. Dziewczynki odwzajemniły uczucia i doszło na zamku do zaręczyn potrójnych. Ale rycerze powiedzieli, że niestety za 2 tygodnie muszą wyjechać z królem na wojnę.
I przyjadą za 2 tygodnie, pożegnają się i ruszą od Krakowa, aby bronić ojczyzny. I poprosili, aby dziewczyny utkały im coś na pamiątkę po ręczniku, żeby mieli w trudach podróży, w trudach wojny otrzeć twarz, a zawsze miło będzie, jeżeli ten ręcznik zrobiła ukochana. I rycerze pożegnali się, odjechali. Dziewczyny miały 2 tygodnie, żeby utkać po ręczniku. Ale jak zawsze bawiły się, jeździły konno, polowały, brały udział w balach i pracowały prawie że wcale. Dopiero do pracy usiadły w sobotę wieczorem, kiedy robiło się już ciemno. Kazały służbie rozpalić wielkie ognisko, usiadły przy krosnach i tkały ręczniki. Rano oczywiście praca nie była skończona, bo brakło im czasu. Matka powiedziała do nich: dziewczyny, przestańcie już tkać, bo jest niedziela święta, a w niedzielę się nie pracuje. Ale dziewczyny nic sobie z tego nie robiły, bo wiedziały, że niedługo przyjadą ich wybrańcy i muszą im dać po ręczniku. Więc wyszły z zamku ze swoimi krosnami. Tutaj rozłożyły krosna i dalej tkały. Ludzie, którzy szli na poranną mszę, dziwili się, dlaczego one pracują. Powiedziały, że są grzesznikami, że tak się nie robi, nie wolno pracować w dzień święty. Kiedy już była msza w kościele, na gościńcu przed zamkiem były tumany kurzu, bo przyjechali trzej rycerze. Przywitał ich kasztelan z kasztelanką. Zdziwili się, dlaczego nie witają ich narzeczone. A matka powiedziała, bo tkają niedaleko zamku, tkają, kończą pracować. To, co obiecały, mają zrobić te ręczniki. Rycerze tutaj przybiegli i wiecie, co się okazało? Nie było dziewczyn, tylko były 3 dwudziestometrowe skały, bo kiedy w kościele była msza, na podniesieniu, w tym momencie, kiedy było podniesienie, dziewczyny zostały zamienione w skałę. To była kara za to, że pracowały w niedzielę. I to są Bogna, Miła i Sława. Taka jest legenda.
Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. La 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 la, la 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 la. To szkiełko wszystko potrafi, na każde pytanie odpowie.
Wystarczy wziąć je do ręki i wszystko będzie różowe. Wystarczy wziąć je do ręki, dosypać ziarnko fantazji i już za chwilę można dolecieć aż do gwiazdy. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. La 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 la, la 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 la. To szkiełko nigdy nie płacze, zawsze jest w dobrym humorze. To szkiełko wszystko rozumie, każdemu chętnie pomoże. Wystarczy wziąć je do ręki, ziarnko fantazji dosypać i już za chwilę można z panem Kleksem świat pomykać. Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.